Były w maju, więc mamy nadzieję, że to będzie około 100 tysięcy nowych miejsc pracy w USA. Choć kończy się QE2.
No właśnie. No właśnie, o Quanti powiemy za chwileczkę, ale powiedzmy o jeszcze jednej rzeczy. Walt we wczorajszym wydaniu napisał taką oto informację, że tak na dobrą sprawę ekonomiści mówią, że w rzeczywistości bezrobocie w Stanach jest bliższe 16% niż 9,1%, jak do tej pory jest wszędzie przepowiadane. I tak na dobrą sprawę w Stanach Zjednoczonych pozostaje bez pracy ponad 25 milionów ludzi. Co za tym?
Z ożywieniem. No pokazują też to takie dane, które właśnie mówią, że zasiłki dla bezrobotnych są coraz mniej, coraz rzadziej pobierane, coraz mniej ludzi, którzy je przedłużają, czyli sytuacja na rynku pracy się delikatnie poprawia. Natomiast no, to właśnie się nie udało też do końca Benowi, żeby poprawić i sytuację w nieruchomościach, i sytuację na rynku pracy, która jest trochę lepsza niż była rok temu, kiedy zaczynał QE2, ale jednak no, to bezrobocie jest ciągle powyżej 9% oficjalne.
No oficjalne właśnie, my mówiliśmy tutaj, przypomnimy o tym nieoficjalnym, które jest szacowane przez ekspertów. No dobrze, ale w takim układzie czy mamy szansę na trzecią kolejkę w zakresie luzowania?
Dopóki giełdy nie spadną o 30% w ciągu kilkunastu sesji, myślę, że trudno będzie oczekiwać QE3, gdyż ta druga wersja miała chronić USA przed wersją japońską, czyli straconą dekadą, gdyż w Japonii również było QE. Potem podnieśli stopy radykalnie, pękły bańki spekulacyjne i sytuacja się pogorszyła przez całe 10 lat. Amerykanie chcieli tego uniknąć i stąd właśnie Bernanke wymyślił QE2. Udało się to po części. Na razie jeszcze nie ma tej dekady straconej, więc myślę, że w chwili obecnej sytuacja się poprawia, przynajmniej oficjalnie, i nie ma co się spodziewać tego, że QE3 będzie. Ekonomiści szacują, że to będzie około 20% szans, że mamy jeszcze przed sobą jedno luzowanie ilościowe.
No dobrze, zobaczymy w takim układzie, jak będzie wyglądało głosowanie w parlamencie w Stanach Zjednoczonych już w sierpniu, prawda? Bo jeżeli republikanie nie poprą pewnych planów, to nie mamy co liczyć na wychodzenie z kryzysu w Stanach Zjednoczonych i jednocześnie nie będzie żadnych cieni.
No tak, aczkolwiek tutaj byłaby sytuacja bardziej trudna technicznie, ponieważ Stany są w dobrej sytuacji gospodarczej, PKB mimo wszystko jednak rośnie. Natomiast no, rzeczywiście, gdyby nie udało się podnieść tego limitu zadłużenia państwa, Byłby natychmiastowy default na obligacjach, czyli bankructwo USA, coś co wydaje się na razie czystą fikcją.
No dobrze, to na razie o
WIG20 w tym momencie rośnie kosmetycznie, w tym momencie idzie. W tym momencie obroty to 1 100 000 złotych, natomiast KGHM Polska Miedź zwyżkuje bardzo skromnie o 15%. Za jedną akcję płacimy 197 zł i 20 groszy. Jeśli chodzi o spółki taniejące, to Getin Holding, który poinformował o tym, iż zakupi Allianz Bank Polska za 150 milionów złotych, tanieje o 16%. Obroty bardzo skromne, niespełna 38 tysięcy złotych i w kolorze czerwonym jest również TVN, ale tutaj ten spadek możemy wytłumaczyć tym, że wczoraj telewizja TVN poszybowała w górę o 5,4%. Teraz tanieje o 0,6%, obroty bardzo skromne, niespełna 60 tysięcy złotych. WIG20 w tym momencie rośnie o 0,07%. Ja na więcej informacji zapraszam Państwa jak zawsze o godzinie 10, a już teraz powracamy do komentarza walutowego.
No właśnie, a w komentarzu walutowym chyba też musimy troszkę powiedzieć o naszej giełdzie. Z jednej strony polska prezydencja, z drugiej strony giełda w dół. Ja wiem, że to nie ma przełożenia, ale podobno.
Podobno nie ma przełożenia. Natomiast to, z czym można łączyć sytuację na polskiej giełdzie, to są takie bardziej ruchy, powiedzmy, niewielkie na razie i możemy czekać zwyczajnie w świecie na taką kolejną fazę albo wzrostów, albo spadków. Jesteśmy cały czas w trendzie konsolidacyjnym od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy i zwyczajnie Polacy mogą czekać na to, aż się sytuacja wykrystalizuje na świecie. S&P w Ameryce rośnie dość silnie, wczoraj ponad 1% wzrostów, natomiast cały czas nie było tego wybicia szczytów z pierwszej części roku, 2011 oczywiście, więc czekamy cały czas na to wybicie i na ewentualną kontynuację kolejnej fazy wzrostu bądź spadki.
No właśnie, zobaczymy jak będzie. Natomiast kolejna rzecz, że w ramach dzisiejszych danych makro, to mamy w Japonii stopy bezrobocia, Indeks Tankan, dodatkowo PMI we Francji i w Niemczech, w strefie euro także. Wielka Brytania podobnie, strefa euro jeszcze bezrobocie będzie dzisiaj ogłaszała. No jest ono na niezmienionym poziomie, wydaje się, na chwilę obecną. W Stanach Zjednoczonych indeks Uniwersytetu Michigan i wydatki na inwestycje budowlane w maju. Nie ma tutaj jakichś przełomowych dzisiejszych informacji. No chyba że ta strefa euro i stopa bezrobocia tutaj rzeczywiście może być jakąś ciekawą nicą.
To znaczy cały czas wszyscy patrzyli na Grecję, niejako po części zapominając o danych makro, także wydaje się, że nie będzie przełomu. Tak jak tu właśnie zostało wspomniane, dane były mieszane w pierwszej części tygodnia. Lepsze nastroje były w Niemczech, trochę gorsze w Stanach. Jak wiele Szwajcaria ma, jak niewiele ma do czynienia Szwajcaria z frankiem, ponieważ KOF szwajcarski był lepszy od oczekiwań w tym tygodniu, natomiast zdecydowanie wszyscy czekali na Grecję w ciągu
To co możemy mówić, że do tej pory japońska waluta była najmniej związana z japońską gospodarką. Teraz możemy to samo mówić o walucie szwajcarskiej.
Tak było już od jakiegoś czasu, jest to najlepsze jak na razie port bezpieczeństwa, co widać wyraźnie na właśnie trendzie umacniania się franka wobec wszystkich walut, które były wcześniej, przed. Więcej ludzi strajkuje, czyli rzeczywiście program jest właściwy, skoro ludzie temu się opierają.
No właśnie, ale kolejna sprawa w takim układzie, jeżeli za półtora miesiąca zabraknie znowu tych pieniędzy, które zostaną pożyczone Grecji, bo Grecja będzie musiała spłacić swoje zobowiązania. Czy to znaczy, że znowu frank pójdzie w górę?
Trudno oczekiwać tego w tym momencie. Kalendarium jest takie, że Grecja ma spłacić 4,2 miliarda euro w drugiej połowie lipca. Ma do tego czasu już otrzymać transzę 12 miliardów euro z Unii oraz z MFW, wobec czego nie wydaje się, żeby Grecja miała zbankrutować, żebyśmy mieli franka po 3,5 albo 4, albo jeszcze więcej, zależnie od poziomów psychologicznych jeszcze do tego. Także na dzień dzisiejszy nie oczekuję żadnego takiego ruchu.
I na tym kończymy. Pan Bartosz Boniecki z Alchemii Inwestowania był moim Państwa gościem. Dziękuję.
Dziękuję również.